Polska przyszłości. Ciekawe inwestycje trwające właśnie teraz w Polsce, ale poza Warszawą. Wybraliśmy dla Was 4 takie inwestycje. To niekoniecznie zawsze będą jakieś wybitne dzieła architektury, ale one pokazują jakieś większe tendencje we współczesnej architekturze i urbanistyce. Zostańcie z nami. Na początek przenosimy się do Wrocławia, gdzie właśnie dobiega końca budowa budynku Concordia Hub. Zaplanowano otwarcie tego budynku na wiosnę, czyli już za raptem kilka tygodni, czy kilkanaście tygodni, bo w kwietniu 2020 roku ten budynek ma zostać otwarty. To już jest drugie dzieło duetu, który dał także Poznaniowi Bałtyk, czyli biurowiec na miejscu dawnego kina Bałtyk. Ten biurowiec także właśnie projektu pracowni MVRDV z Holandii. No nam się podoba, nie? Podoba nam się. Podoba. Natalii i mi się podoba. Uważamy, że ten biurowiec Bałtyk w Poznaniu jest bardzo udanym budynkiem. Jak wyglądało wyzwanie, które stanęło właśnie przed tym samym deweloperem oraz przed holenderską pracownią MVRDV we Wrocławiu? No trochę inaczej. Ten budynek powstaje, czy dobiega końca jego budowa na Wyspie Słodowej, czyli jednej z wysp, które są na Odrze we Wrocławiu. I tam wojnę przetrwała jedna kamienica. Przed wojną tam było dużo więcej zabudowy, ale właśnie zniszczenia wojenne przetrwała tylko jedna, jedyna kamienica, która była takim ostańcem, no i można powiedzieć też symbolem Wrocławia, czy tej części Wrocławia, która została zniszczona i przestała istnieć właśnie w czasie wojny. I no, pojawiały się różne koncepcje, co z tą kamienicą robić, w jaki sposób ona może służyć mieszkańcom Wrocławia jako właśnie taki ostaniec, zabytek. I ta propozycja, która jest teraz realizowana, no, z tego co wiem, wzbudziła pewne kontrowersje. Kiedy patrzymy na wizualizację Concordii Hub, no to może się wydawać, że to jest tak, że mamy kamienicę, do której dostawiono nowy budynek, który będzie takim biurowcem coworkingowym, ale prawda jest trochę inna. Z tej kamienicy została właściwie sama taka wydmuszka, tylko zewnętrzne ściany, a nowy budynek ją w całości wypełnia i można powiedzieć, że to jest zupełnie, całkowicie nowy biurowiec, który jest tylko tak owinięty trochę, niczym takim sreberkiem jak czekolada, właśnie tymi resztkami zewnętrznej powłoki tej przedwojennej kamienicy. No to wzbudziło różne kontrowersje, nie tylko sam fakt właśnie jakby wyburzenia środka tej kamienicy, ale też w ogóle do tego, że to będzie po prostu projekt deweloperski w tym miejscu, które dla wielu społeczników było ważne. My nie do końca byliśmy w stanie śledzić dokładnie tę dyskusję, jaka tam przebiegała, jak ta kontrowersja wyglądała. Jeżeli wiecie coś więcej, to zachęcamy, żeby podzielić się waszymi wspomnieniami z tego procesu, jak dochodzono do tej formy i do tego projektu deweloperskiego w komentarzach. Bardzo jesteśmy ciekawi opinii właśnie osób, które śledziły to z bliska i na bieżąco. Moim zdaniem architektonicznie to ma szansę być ciekawe, ponieważ ta forma, szczególnie wewnętrzna, którą zaprojektowali architekci z biura MVRDV oraz współpracujący z nimi architekci z Wrocławia, ma szansę stworzyć w tym biurowcu coworkingowym, takim centrum właśnie ciekawe przestrzenie. No i pomysł jest taki, żeby w jakiś sposób też te przestrzenie były otwarte na lokalną społeczność, żeby ona tam się czuła mile widziana i mogła tam też przychodzić. Jak to się udało zrealizować, czy to będzie tak działać, jak wyglądało to w kolorowych folderach i w zapowiedziach dewelopera, no przekonamy się już niedługo. Zostajemy nad Odrą i płyniemy, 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 aż dopływamy do Szczecina. Tam jest nasz drugi bohater, Morskie Centrum Nauki na wyspie Łasztowni. O ile sama architektura, no trudno się wypowiadać, ponieważ ten budynek jest zupełnie dopiero w powijakach, można powiedzieć, znamy go tylko z wizualizacji. Teraz tam trwa budowa pierwszych rzeczy, jakie zaczynają wychodzić z ziemi. O tyle on się znalazł w naszym zestawieniu, dlatego że jest pewną jaskółką zmian, które mają pojawić się na całej tej wyspie właśnie Łasztowni. Wyspie, która jest położona bardzo, bardzo blisko w centrum, jest ogromnym terenem przemysłowym, tam się wcześniej był port i fragment takiego miasta z przełomu XIX i XX wieku, ale jednak bardzo mocno związany właśnie z tą portowością Szczecina. Zniszczenia II wojny światowej były na Łasztowni gigantyczne i bardzo mało obiektów zabytkowych, czy bardzo mało obiektów sprzed wojny przetrwało tam do naszych czasów. 3 lata temu był w Szczecinie bardzo duży taki międzynarodowy konkurs na to, w jaki sposób zagospodarować właśnie wyspę Łasztownię, która jest położona po drugiej stronie Odry względem tego historycznego centrum, także również niestety bardzo zniszczonego w czasie wojny, no i tam tych wałów Chrobrego, tak czyli z Łasztowni rozpościera się wspaniały widok na monumentalną architekturę Szczecina po drugiej stronie rzeki. To, co moim zdaniem w tamtym konkursie było trudne, czy takie kontrowersyjne, no zostało wymyślone, że ten konkurs ma wyłonić czy pokazać, jak może wyglądać nowe serce Szczecina. To jest o tyle dla mnie nie do końca dobrym pomysłem, bo wydaje mi się, że Szczecin już ma swoje serce i ten układ gwiaździstych placów, o którym niektórzy mówią, że Szczecin jest Paryżem Północy właśnie dlatego, że ma tę zwartą, kamieniczną zabudowę rozpostartą czy rozpiętą pomiędzy tymi gwiaździstymi placami, niczym właśnie place gwiaździste Paryża, no to to jest to serce, którego nie trzeba wcale szukać i nie trzeba go wyłaniać w konkursie, ale ta Łasztownia powinna być nie właśnie nowym sercem, ale uzupełnieniem czy rozwinięciem tego, co już w Szczecinie jest i co jest dużą wartością. No i właśnie być może takim początkiem tych zmian, czy początkiem budowy tego nowego, takiego klimatycznego miejsca położonego nad rzeką jest właśnie to Morskie Centrum Nauki. My w ogóle z Natalią uważamy, że w każdym mieście powinno być takie Centrum Nauki, takie muzeum interaktywne, które pozwala młodzieży, dzieciom, ale także dorosłym odkrywać to, jak działa nasz świat, jak te różne prawa biologiczne, fizyczne, chemiczne łączą się w to, żeby stworzyć to, co widzimy i to, co napawa nas zawsze inspiracją i co nazywamy pięknem, naturę i właśnie cały świat, który nas otacza. Takie centra nauki jako miejsca inspiracji i nauki są naszym zdaniem bardzo potrzebne. Super, że Szczecin będzie taką rzecz miał i super właśnie moim zdaniem, że ona będzie położona po drugiej stronie rzeki, z tarasu, który będzie na tym centrum, na Morskim Centrum Nauki, będzie można obserwować właśnie tę wspaniałą, monumentalną panoramę drugiego brzegu Odry, na którym stoją te wielkie historyczne gmachy od średniowiecza aż po przełom XIX i XX wieku.
Z północy Polski <laughs> wracamy na południe, tak będziemy sobie skakać po naszym kraju. Kraków. W Krakowie ja od kiedy pamiętam, bo jestem młodym człowiekiem, jest oczywiście Wawel, Sukiennice, Barbakan, Kościół Mariacki, ale gdzieś zawsze w perspektywie ulic, gdzieś na horyzoncie pojawiała się posępna bryła Szkieletora. Szkieletor, czyli wieżowiec Naczelnej Organizacji Technicznej, zaczął powstawać w 1975 roku, a w 1979 jego budowę przerwano. To miał być taki klasyczny, późnomodernistyczny wieżowiec z rozległym, płaskim podium, na którym miało stać takie wysokościowe właśnie wieżowcowe pudełko, tak? Czyli dwie bryły, niska i płaska, i wysoka i smukła. No ale jak wiele takich ambitnych inwestycji właśnie czasów PRL-u, to się skończyło <laughs> jakoś tam na etapie takiego szkieletu i od tego czasu szkieletor właśnie niczym jakiś <laughs> posępny, ponury żniwiarz gdzieś tam majaczył zawsze w wielu widokach, kiedy patrzyło się na Kraków z lotu ptaka albo właśnie chodziło się po nawet zabytkowym centrum i ta jego szkieletowa bryła gdzieś tam migała. No przez wiele, wiele lat ten budynek służył wyłącznie jako gigantyczny nośnik reklam, co jest przykre moim zdaniem dla każdego budynku i dla każdej struktury budowlanej być tylko wieszakiem na reklamy. Pojawiały się różne koncepcje, jedni mówili zburzyć, drudzy mówili dokończyć, trzeci mówili nadbudować, żeby to była taka wielka, wysokościowa dominanta w panoramie Krakowa. Pojawił się wreszcie inwestor, który właśnie chciał nadbudowywać, ale władze konserwatorskie zgodziły się tylko na niewielką nadbudowę. Ten budynek docelowo ma mieć 102,5 metra wysokości. My tutaj wstawiamy go do tego zestawienia z kilku powodów, z dwóch takich głównych. Po pierwsze, warto zauważyć właśnie, że coś, co było rozgrzebane od czasów PRL-u i wydawało się, że to jest taka porzucona budowa, która nigdy się nie skończy, nigdy nie dobiegnie końca, no jednak ktoś zobaczył w tym potencjał i ten budynek w jakiś sposób adaptuje czy wykorzystuje, czy ten szkielet, który tam został zbudowany, zostaje jakoś włączony do jakiegoś procesu inwestycyjnego. Część tego szkieletu została zburzona, czy część tego, co było też dookoła, zostało zburzone, część jest właśnie dobudowane nowe, nadbudowane, dokończone, więc można powiedzieć, że w oparciu o to, co zostało kiedyś zrobione, jest ta nowa realizacja, jest ta nowa budowa realizowana. To nie jest pierwszy taki przypadek w Polsce. Już omawialiśmy chyba kiedyś inny tego typu właśnie pomysł, żeby nie burzyć czegoś, co przez 30 lat było nieskończone, ale w jakiś sposób zastanowić się, jak można to wykorzystać, włączyć, może częściowo zburzyć, a częściowo właśnie wykorzystać i włączyć do nowego budynku. To było Centrum Spotkania Kultur w Lublinie, gdzie też taka wielka, rozgrzebana przez dziesięciolecia budowa teatru została częściowo zburzona, częściowo dokończona i jakoś tam od kilku lat służy mieszkańcom. Druga rzecz, która jest może nawet jeszcze ważniejsza w perspektywie jakby całej Polski, czy ogólnopolskiej, czy w ogóle ogólnoarchitektonicznej niż samo to, że szkieletor wreszcie zostanie dokończony, to jest to, w jakim kształcie zostanie on dokończony. Bo jak wspomniałem, To miał być budynek późno-modernistyczny, właściwie klasyczna architektura takiego właśnie socjalistycznego, późnego modernizmu, a to, co jest realizowane, jeżeli chodzi o plastykę, o ten wystrój elewacji, to jest bardzo wyraźne nawiązanie do Art Deco, czyli do bardzo dekoracyjnego stylu, do wieżowców nowojorskich czy chicagowskich złotej ery lat 20. i 30. No i to jest kolejny symptom tego, że retro to jest coś, co nie tylko już na dobre zadomowiło się w wnętrzach i w ogóle, no nie wiem, w designie, ale także coraz silniej wchodzi do architektury, że te różne, różne historyzmy, klasycyzmy, nawiązania historyczne już nie tylko do awangardowego modernizmu, nie tylko do jakichś tam pudełkowych brył białych, które mają grać w słońcu, ale właśnie także do tych bardziej dekoracyjnych nurtów w architekturze, one będą się pojawiać naszym zdaniem coraz częściej, także właśnie we współczesnej architekturze i architekci coraz mniej będą się bali właśnie nawiązywać do stylów historycznych. No w tym przypadku mamy no takie bardzo wyraźne nawiązanie no do estetyki, która panowała 100 lat temu w architekturze właśnie Chicago, Nowego Jorku czy innych wielkich miast amerykańskich, które decydowały się na wieżowcową, wysokościową zabudowę właśnie w stylu takiego dekoracyjnego, pnącego wzrok w górę, ciągnącego wzrok w górę Art Deco. No my ten budynek w tej formie z elewacją znamy tylko ze zdjęć, no i wcześniej z wizualizacji. Wiem, że tam oczywiście, jak to zwykle bywa, kiedy między wizualizacjami a efektem jest długi czas, to pojawiają się kontrowersje, że jednak jest inaczej niż miało być na wizualizacjach. Dajcie znać, jeżeli jesteście w Krakowie i widzicie, jak to tam teraz właśnie pokrywa się tą elewacją, czy wam się to podoba, czy wam się to nie podoba, czy wychodzi tak, jak oczekiwaliście, czy jednak jest to coś zupełnie innego, czego się nie spodziewaliście. Jesteśmy bardzo ciekawi waszego zdania, no bo sami jeszcze tego na żywo w tej formie, jaka teraz jest właśnie obkładana tymi panelami elewacyjnymi, no nie widzieliśmy, dopiero być może zobaczymy to za kilka tygodni i zostajemy nad Wisłą, ale znowu <laughs> płyniemy, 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 hen, hen przez całą Polskę, aż do Gdańska. I tam przyjrzymy się też wielkiej inwestycji urbanistycznej, która jest na bardzo, bardzo wczesnych etapach rozwoju, Stoczni Cesarskiej. Tematyka postoczniowych terenów w Gdańsku pojawiła się już w naszym programie przy okazji ECS-u, kiedy robiliśmy odcinek o Europejskim Centrum Solidarności. Zachęcam, żeby go obejrzeć, wkładam go tutaj. No i właśnie, to są ogromne tereny, bardzo atrakcyjne, no bo z jednej strony położone nad wodą, z drugiej strony właściwie w ścisłym centrum miasta, wypełnione zabytkową architekturą, ale one rozwijały się w pewnym sensie w takiej izolacji. No siłą rzeczy, no bo to był wielki zakład przemysłowy, ogrodzony płotem. Nie można było specjalnie do niego wejść, jeżeli nie było się pracownikiem, no bo przecież tam właśnie była wielkoprzemysłowa produkcja statków. No ale ta produkcja się skończyła, duże te tereny zostały opuszczone, no i niestety marniały. A jednocześnie trzeba pamiętać właśnie, że tam są zabytki architektury przemysłowej właściwie ze wszystkich epok, od rewolucji przemysłowej aż po wiek XX.
No a druga rzecz, jaka tam miała miejsce, no to rewolucja Solidarności, wydarzenia, których bieg miał wpływ na bieg historii całej naszej części Europy. No wobec tego jest to miejsce i ważne architektoniczno-urbanistycznie, i ważne historycznie. Teraz właśnie trwa procedura, jakby próba wpisania terenów postoczniowych w Gdańsku na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO właśnie ze względu na ten balans znaczenia historycznego tego, co tam się działo, i znaczenia architektonicznego tych kolejnych rozbudów, przebudów i przekształceń samej substancji architektonicznej tych zakładów przemysłowych. No ale to miejsce nie jest w stanie się utrzymać samo, tylko na przykład z ruchu turystycznego. Potrzebne są tam inwestycje, które tchną w nie nowe życie i no, pozwolą na utrzymanie właśnie zabytkowych budynków i zabytkowego charakteru, a jednocześnie na to, żeby no, ktoś tam mógł pracować, zarabiać i mieszkać. I takim właśnie dużym projektem deweloperskim ma być przekształcenie w część Gdańska Stoczni Cesarskiej. Projekt, taki masterplan dla tego miejsca został wyłoniony w międzynarodowym konkursie zorganizowanym przez dewelopera, co jest jakby spoko, że deweloper zdecydował się właśnie na takie poszukiwanie najlepszej koncepcji bardzo szeroko. Wygrało ten konkurs duńskie biuro Henning Larsen we współpracy także z jednym z gdańskich, jednym z warszawskich biur architektonicznych i urbanistycznych. No i oni tam zaproponowali właśnie taką zbilansowaną i no, widowiskową koncepcję. W tych pierwszych wizualizacjach, które powstawały już 2 lata temu, tam są wieżowce, to jaka ostatecznie będzie intensywność zabudowy, czy tam będą właśnie wieżowce, czy ich nie będzie, jak wysokie będą te poszczególne budynki, to jest cały czas przedmiot ustaleń i to się jeszcze okaże. No ale moim zdaniem fajne jest to, że z bardzo dużym pietyzmem i z taką klasą tam architekci podchodzą do właśnie tego zastanego dziedzictwa i starają się jakby na bazie tego, co tam jest zachowane, zbudować właśnie jakiś nowy rozdział, dopisać nowy rozdział do czegoś, co wcześniej było zamknięte i rozwiązać to tak, żeby było otwarte i zachęcało ludzi, żeby tam sobie swobodnie przychodzili i korzystali właśnie z tego atrakcyjnego położenia i w centrum, i nad wodą, i z tej atrakcyjnej, takiej właśnie surowej trochę, pokrytej rdzą odrobinę architektury przemysłowej. To, co teraz tam się dzieje, to już się zaczęły te różne procesy, ale na razie one są może mało widoczne, to jest remont budynku dyrekcji, budynek właśnie administracyjny dawnych zakładów przemysłowych. Teraz został bardzo tak pieczołowicie wyremontowany i będzie dalej służył tej swojej pierwotnej, można powiedzieć, funkcji. Dalej będzie budynkiem biurowym, no tylko teraz tam będą piętra przeznaczone na biura coworkingowe, czyli można powiedzieć, że funkcja zostaje ta sama, ale sposób jej zagospodarowania, sposób jej zakomponowania w tym budynku no, będzie już odpowiadał wymaganiom aktualnego rynku biurowego, który widzimy nie tylko w polskich miastach, ale w ogóle jest jakimś takim trendem ogólnoświatowym, jeżeli chodzi o pracę biurową. Moim zdaniem to jest to atrakcyjne właśnie, że stary budynek administracyjny, taki ceglany, właśnie bardzo przemysłowy, mimo że biurowy, zostaje dostosowany do wymagań aktualnego rynku. No i być może jest to jakaś szansa na to, żeby te duże tereny powoli, powoli były włączane w taki normalny miejski obieg i w ten sposób stawały się częścią Gdańska, a nie tylko ogrodzonym i niedostępnym trochę zakładem przemysłowym.
To są nasze cztery typy inwestycji, które warto śledzić w Polsce poza Warszawą. Warto je śledzić z różnych względów, nie tylko ze względu na jakość architektury, bo tak naprawdę o tym, jaką one będą miały jakość, to przekonamy się dopiero, kiedy będą gotowe, skończone i będziemy mogli zobaczyć je wszyscy na żywo, ale także ze względu na to, że na przykład one właśnie pokazują jakiś kierunek zmian w projektowaniu architektonicznym, jak szkieletor, albo jakieś wieloletnie, duże, właściwie rozpisane na dekady zmiany w centrach ważnych polskich miast, jak w Szczecinie na Łasztowni czy w Gdańsku na terenach Stoczni Cesarskiej. Mamy także nadzieję, że te cztery miasta, Szczecin, Wrocław, Kraków i Gdańsk, uda nam się w najbliższym czasie odwiedzić z wykładami. I nie tylko te cztery, ale także 7 innych, ponieważ właśnie teraz planujemy 11-odcinkową trasę wykładową po całej Polsce. Sprzedaż biletów ruszy na początku marca. Tych biletów przygotowaliśmy dla Was ponad 2,5 tysiąca łącznie na całą trasę, więc mamy nadzieję, że z bardzo wieloma z Was uda nam się spotkać i na żywo porozmawiać o ładnych rzeczach, czyli o tym, co się komu podoba. Aby nie przegapić tej sprzedaży i nie przegapić tych wykładów, zachęcam, abyście zapisali się na newsletter. Link do zapisów na newsletter jest w opisie. Oczywiście my nie jesteśmy w stanie śledzić wszystkich budów, wszystkich inwestycji, jakie trwają we wszystkich miastach w Polsce, dlatego bardzo serdecznie prosimy, jeżeli widzicie coś ciekawego, co dzieje się za waszym oknem, to dajcie znać w komentarzu. Opiszcie to, co uważacie za ciekawe w waszych miastach czy na waszych wsiach. Bardzo jesteśmy ciekawi tego, jakie ciekawe inwestycje powstają w całej Polsce. Nie tylko myślę my, ale także widzowie, którzy też z chęcią dowiedzą się, jak zmienia się nasz kraj pod względem budowlanym. A tymczasem ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj, aby zobaczyć film właśnie o ECS, Europejskim Centrum Solidarności w Gdańsku, i tutaj, aby subskrybować ten kanał. Dziękuję. Do zobaczenia.